Ooh, keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Witam Was, kochani, serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj, kochani, mamy niedzielę i jesteśmy, kochani, teraz w tej chwili na pustyni Błędowskiej. Także zobaczcie, jak na razie jesteśmy na parkingu tutaj właśnie i zaraz idziemy na pustynię. Zobaczcie, jak ładnie za mną las. Tu jest taka droga. No i już tutaj piaski się zaczynają, piasek. No i pójdziemy tam właśnie w tamtym kierunku na pustynię. Stwierdziłam, kochani, że dzisiaj zacznę tego vloga. Może będzie łączony z jutrzejszym dniem, także dzisiaj Wam trochę pokażę, chociaż już widzieliście, już my byliśmy w zeszłym roku też właśnie na tej pustyni. Także dzisiaj jest piękna pogoda, stwierdziliśmy, że się też dzisiaj znowu wybierzemy. Także nic mi nie pozostało, moi drodzy, to jak Was zaprosić na kolejnego vloga. No i tak, moi drodzy, już dochodzimy do pustyni. No, można powiedzieć, że już jesteśmy na pustyni. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo tak strasznie wieje. Więc miejmy nadzieję, że mnie słychać. Tak więc zobaczcie. Pustynia. Domki tutaj takie. To jest taki deptak. Ale jaki ładny piasek. Powiem wam, dzisiaj niesamowicie gorąco, ale fajnie, że jest ten wiatr. Że wieje, bo inaczej naprawdę mega by było gorąco. No, kurzy piachem. No i zobaczcie, taka armata. Dobra, idziemy dalej. Powiem wam, że lubię to miejsce. Przyjeżdżamy sobie tutaj co roku. Naprawdę fajnie.
Powiem Wam, że myślałam, że dzisiaj będzie o wiele więcej ludzi, tak jak w zeszłym roku my byli, ale nawet i nie. Także powiem Wam, że jak nie ma tutaj dużo osób, to jest właśnie naprawdę fajnie. Można sobie tutaj posiedzieć, bo tak to w zeszłym roku to pamiętam, wszystko było tutaj zajęte, te właśnie ławki, które są tu, a dzisiaj nawet nie, bo nie ma tyle osób. No fajnie. Także kochani, pustynia Błędowska, nie wiem, czy mnie słychać, bo <laughs> wiatr wieje.
Czy jest tak duża? Zobacz.
Tak więc, moi drodzy, bardzo przyjemnie. Polecam tutaj przyjechać. Jak jest taka piękna pogoda, to jest naprawdę świetnie. Tylko dzisiaj strasznie jak wieje, to ten piasek po tych oczach, naprawdę. Widać, jak się przesypuje ten piach, jak kurzy.
A mogę ja okulary?
Patrz, jak tam sypie piaskiem, tam dalej, jak te budki, domki.
No wiem. Okulary.
Zaraz. Ale wieje. Ale powiem Ci, że przynajmniej nie jest tak gorąco, jak wiatr wieje. Zobaczcie, Damian z tatą poszedł akurat tu, gdzie ta armata. Damian wziął mi okulary, bo powiem Wam, nie wziął sobie swoich i tak tutaj przy tym wietrze strasznie kurzy tym piaskiem. Z tamtej strony, powiem Wam, straszna jest zadymka, także tam to tak kurzy tym piaskiem. Ale fajnie, naprawdę przyjemnie. Fajny, powiem Wam, czas niedzielę spędzić właśnie, jak jest tak ciepło, gorąco właśnie tutaj na tej pustyni. Rewelacja. Zresztą my uwielbiamy takie wycieczki, wyjazdy, więc no nie wyobrażam sobie przez wakacje, żeby nie jeździć na takie, wiecie, wycieczki, żeby gdzieś wyjechać, jak jest naprawdę ciepło, ładnie. Także nie jeździmy gdzieś, wiecie, na jakiś tydzień, dwa, jak to dawniej, ale może na drugi rok gdzieś się wybierzemy. Ale teraz to powiem Wam, że co weekend takie wycieczki sobie właśnie gdzieś robimy. Także naprawdę super, fajne miejsce. Dla dzieci to naprawdę fantastyczne miejsce, bo wiecie, podoba się w tym piachu, wziąć sobie jakieś grabki, łopatkę, no i się pobawić. Co Damian? <laughs> Zobaczcie, jak tutaj Damian zasuwa, nie wiem, go widać, widać go. Masz moje okulary? Masz, co? Idziesz? Co, lepiej w okularach? A ja teraz nie mam, drugie mam w samochodzie, nie wzięłam.
Ale burza boli.
No.
No słuchaj, dobra.
Ale wieje, co? Ja to jestem cała już rozczochrana, niby włosy spięte. Właśnie specjalnie zrobiłam sobie warkocze, bo wiedziałam, że tak będzie. Zrobiłam sobie kucyka i dwa warkocze, żeby, wiecie, te włosy mi tu nie fruwały, ale te krótkie baby hairy to mi tak tutaj fruwają. <laughs> Nie wiem, czy mnie słychać, bo tak strasznie wieje, ale idziemy sobie, tu jest takie przejście, nie wiem, jakaś chyba wieża widokowa czy coś takiego, więc idziemy sobie zobaczyć, co tam jest, bo w zeszłym roku my tutaj nie szliśmy w tą stronę, mieliśmy iść, ale my nie poszli, więc tego roku jak jesteśmy, to idziemy właśnie w tym kierunku. Wodę przy sobie, wiecie, trzeba mieć, że mam tutaj, niosę w rękach, bo mam małą torebkę, więc mi się nie zmieści, więc w rękach trzymam. No, ale fajnie jest tu naprawdę, zobaczcie. Damian wziął mi okulary. Damian, dobrze ci się idzie w moich okularach? A ja mam teraz piasek w oczach. Muszę nosić chyba dwie pary okularów przy sobie. Mam jeden w samochodzie, ale zostawiłam, bo nie myślałam, że będzie aż tak kurzyło tym piachem. Powiem Wam, że takie piaski, jak tu jest na przykład pustynia, ten piasek, tu jest taka kładka, wiecie, betonowa zrobiona, taka długa, szeroka. Biegają tutaj, na rowerach jeżdżą, idą też na piechotę. Ten las tutaj, co jest Po drugiej stronie, no to powiem Wam, że jeszcze ten wiatr, szum, ja się czuję, jakbym była nad morzem. Nie wiem, ale właśnie piasek, takie drzewa, taka alejka wzdłuż tego właśnie piachu, to zawsze mi się takie rzeczy kojarzą właśnie z morzem. Jeszcze ten wiatr, szum tego wiatru, piasek w oczach. Naprawdę rewelacja. Nie wiem jak Wy, ale ja naprawdę uwielbiam takie wycieczki i no nie wyobrażam sobie, żebym gdzieś nie pojechała. Nie wyobrażam sobie, jak ino jest pogoda, to zawsze gdzieś jedziemy. Także no super. W ogóle powiem Wam, że dzisiaj mieliśmy jechać na zamek, bo po 8 latach wrócił zlot czarownic na zamku w Lipowcu i dzisiaj my się na niego tam wybierali. No, bo tak to dawniej my jeździli, 8 lat już nie było, bo nie robili tej imprezy, a teraz właśnie dzisiaj po 8 latach jest znowu otwarcie tej imprezy. Także więc mieliśmy jechać, ale ze względu, że jest bardzo gorąco, no to nie chciało nam się jechać, wiecie, na ten zamek. Stwierdziliśmy, że jedziemy właśnie tutaj na Pustynię Błędowską. No i powiem Wam, że ja jestem zadowolona. Naprawdę super. Dobra, kochani, lecę, idę przed siebie, bo tutaj chłopaki przede mną, więc zasuwam. Idziemy zobaczyć, co tam jest właśnie dalej.
Wygląda jakby ktoś tu malował coś.
No.
Ale to nie był kamer. A to za co tam było? To malowane?
No, ktoś namalował coś, jakieś serduszko i coś napisał.
Jedzie rowery. Spa. Idzie się piaskiem, bo rower.
Idziemy teraz, moi drodzy, dalej. Idziemy sobie tam usiąść właśnie na tym deptaku. No i chwilę sobie posiedzieć. Ojejku, ale fajnie, przyjemnie, powiem Wam.
Już tam wyjść sobie zobaczyć. Zobaczcie, Damian się tutaj zasypuje w piachu sobie nogi. Damian, przyjemny piasek?
Tak, fajnie.
Ciepły? Ciepły, co? No jak tu tak cały czas grzeje. Fajnie, co? Ja sobie teraz, moi drodzy, tutaj siedzę na schodach, leżę sobie tak tutaj. Damian bawi się tutaj w piasku, słońce świeci naprawdę fantastycznie. Nie ma, tak jak mówiłam, dużo dzisiaj ludzi, bo jak w zeszłym roku my byli, to było mnóstwo ludzi. Teraz tak dużo nie ma, także zobaczcie, ja sobie tak tutaj leżę. Naprawdę fantastycznie można sobie tutaj odpocząć.
Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Mamy dzisiaj, kochani, kolejny dzień. Dzisiaj jest, moi drodzy, poniedziałek. Poniedziałek taki trochę, powiem Wam, pochmurany. Jest o wiele chłodniej. No wczoraj to było taki upał niesamowity. Tak było ciepło, chociaż wiał ten wiatr, ale był taki ciepły. No a dzisiaj już niestety chłodno, zobaczcie. Wczoraj tak pięknie, gorąco, ciepło, a dzisiaj już, moi drodzy, troszeczkę chłodniej. Jest jeszcze, kochani, rano. Ja już, kochani, nastawiłam pranie, właśnie się tutaj pierze w pralce. Mam nadzieję, że nie będzie padać, że mi jeszcze wyschnie na balkonie. Ja idę, moi drodzy, zrobić sobie teraz cappuccino, a Was zapraszam, moi drodzy, znowu na kolejny dzień ze mną. No i zobaczcie, taka jest pogoda. Widzę, że wychodzi chyba słońce, więc może będzie cieplej, bo teraz jest, powiem Wam, no troszkę chłodno. Nie tak bardzo, ale nawet i tak średnio, powiem Wam, taka średnia pogoda. Więc mam nadzieję, że zrobi się może trochę cieplej. No zobaczymy. Zobaczcie, jak tutaj te hortensje się przebarwiły, te dwie pierwsze tak bardziej na różowo właśnie. Są już takie mega różowe. Teraz to widać właśnie bardziej. Właśnie muszę wziąć teraz, podlać moje kwiaty na tarasie, więc zabieram się, moi drodzy, właśnie za podlewanie ich. I tak, kochani, zrobiła się przepiękna pogoda. Jest naprawdę ciepło wnet, bym powiedziała, że jest gorąco. Słońce wyszło, no i zrobiła się, moi drodzy, pogoda. Rano było tak chłodno, naprawdę zdziwiona byłam, że wczoraj było tak upalnie, a dzisiaj tak nagle szybko zmieniła się pogoda. Ale jest teraz fajnie. Za chwilę muszę wskoczyć coś na ramionczkach, bo jest mi w tej bluzce mega gorąco. No, w końcu pogoda zrobiła się od rana. A tutaj Wam, moi drodzy, pokażę, zobaczcie, jak sobie sama tego roku nasadziłam trawy. Zobaczcie, jak pięknie właśnie rosną w tej donicy, tylko muszę tutaj wyplewić, stale plewię i wiecznie tutaj mi to zarasta, ale za chwilę muszę się z tym uporać, ale zobaczcie, jak ładnie rosną i to jest trawa ta tutaj.
Pod tą trawą pełno tam właśnie rosło tych młodych, więc sobie zasadziłam, więc no trawki sobie rosną. Zobaczcie, jak ładne już są. Dość spore. No. No i tutaj moje hortensje, te, które Wam stale pokazuję. Ta jest ta limonkowa. Właśnie ktoś mi pisał pod filmem, jak się nazywają te wielkie hortensje, które mam w ogródku. To zaraz Wam pokażę, bo ja właśnie przy tamtym mam karteczki dokładnie, jak się one nazywają, więc Wam z tych dużych pokażę, jaka jest nazwa. A te, no zobaczcie, jak się fajnie przebarwiają. To są te Vanilla Fraise. Właśnie te, które są takie, które się przebarwiają tak bardzo, one się później takie bordowe zrobią, no to to jest właśnie Vanilla Fraise. No i tutaj jestem teraz w ogródku i właśnie komuś chyba chodziło o te, bo chodziło o te duże, także zaraz Wam pokażę, jak one się nazywają. Mam tu wbite karteczki, także będziecie wiedzieć, jaka to jest nazwa tej hortensji, właśnie tej tutaj limonkowej, tych wysokich, tych olbrzymich właśnie kwiatów. No, powiem Wam, że one przepiękne są. One się na różowo nie przebarwiają. One są właśnie takie mega limonkowe. Wcześniej są one takie, jak rozwijają się, to jest taka delikatna limonka, a teraz są takie trochę ciemniejsze. I właśnie ja tutaj mam kartki. Każda jedna jak się właśnie nazywa i zaraz Wam tutaj pokażę. Dostanę się do tej. A może idę na tą drugą tutaj. To jest właśnie, sobie wyciągnę. O, one się tak nazywają. To jest hydrangea, nie wiem, nie znam się po angielsku. Paniculata. No, ona się tak tutaj nazywa. To jest paniculata, także więc taka, moi drodzy, nazwa, zobaczcie. I tu jest też pokazane, że one są duże, długie i mają po prostu olbrzymie kwiaty. Ja sobie właśnie tutaj wybijam karteczkę i wtedy, wiecie, wiem, jak się po prostu nazywają. Także one mają ładne, naprawdę duże kwiaty. No i zobaczcie, jaka jest pogoda. Niebo się robi błękitne, troszkę chmurek, ale jest, kochani, słoneczko. No i zrobiło się gorąco. A ja teraz idę właśnie nastawić sobie obiad, zrobię obiad i potem idę tutaj trochę sobie poplewić właśnie między tymi trawami, tam dalej też. Także trzeba coś ogarnąć. A jeszcze Wam pokażę przy bramie tą wielką trawę, która naprawdę pięknie rośnie. Jest olbrzymia.
Zobaczcie, tak tutaj to wygląda. Tu są inne, bo tutaj są właśnie te zebrinusy. Jeden i tutaj jest drugi zebrinus. No i tutaj są inne, te, które ładnie kwitną. Tutaj też inna. Tutaj taka też. Tu mam je raz, dwa, trzy. Takie same ładnie kwitną. No i tutaj mam tą, co kupiłam właśnie w tych ogrodach. A tu jest ta wielka, zobaczcie, jaka ona jest duża. Tutaj stanę, to jest olbrzymia. Bardzo ładnie to wygląda. No i ja tu jestem, kochani, w tym moim kąciku, gdzie są właśnie te trawy. One naprawdę fajnie tutaj wyglądają. Mega cieplutko jest tu właśnie. Zobaczcie, jak one kwitną. No, także to pięknie wygląda. A tu za sobą, moi drodzy, mam basen właśnie i tu jest ten kącik, gdzie można sobie właśnie spokojnie posiedzieć, że nawet nikt mnie nie zauważy. <laughs> No i przyszłam, moi drodzy, do domu. Powiem Wam, że wczoraj to my tak fajnie spędzili właśnie dzień na tej pustyni błędowskiej. Damian tak się wybawił, zasypał całe nogi sobie po sam tyłek tym piachem. Powiem Wam, dobrze, że tam mają też taką pompkę, że po prostu jak zejdziecie z tej pustyni, z tego piachu, no to możecie sobie, wiecie, ręce, nogi umyć. Także trochę Damiana umyłam, bo w samochodzie bym miała nieźle dużo właśnie piachu. Wyczepałam go, umyłam mu nogi, ręce. No, tak się wybawił, pogoda była fantastyczna. Naprawdę dość spory kawał można przejść naokoło tej pustyni błędowskiej, jak widzieliście. My tam szli, dalej drogę jeszcze tam robią, także mi się wydaje, że to chyba naokoło będzie można tej pustyni sobie po prostu jeździć na rowerze, czy zrobić sobie spacerek. A tutaj za mną, jak widzicie, zaraz Wam tutaj pokażę ten bukiet, który robiłam w tamtym roku. Dalej jest i wygląda pięknie. Tego roku muszę dołożyć tutaj jeszcze jakieś dwie, trzy różowe te hortensje, żeby dodać takiego, wiecie, trochę koloru. Także zaraz Wam tutaj pokażę, jak to wygląda. No i tak to, kochani, wygląda ten bukiet, który robiłam w zeszłym roku. Bardzo ładnie to wygląda, powiem Wam. One są mega zasuszone. Tu jest taka, która ma odrobinę tutaj różu i właśnie tutaj jeszcze muszę włożyć jedną gałązkę i może tutaj z tej strony właśnie różowej, żeby to tak, wiecie, ładnie wyglądało. I to jest włożone w tym koszyku. No powiem Wam, że pięknie, jak się to zasuszy, to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Tylko muszę jeszcze dodać tego różu, tylko czekam, jak one jeszcze takie, wiecie, bardziej różowe się zrobią i wtedy sobie zetnę. I tu takie z dwie, trzy gałązki jeszcze po prostu do tego dołożę. No, a teraz idę w końcu, kochani, robić obiad. Vlog, kochani, ten będzie połączony właśnie z wczorajszym dniem, czyli taki będzie, wiecie, dwudniowy. Dzisiaj taki typowo domowy, bo nigdzie się nie wybieram. Jestem w domu, zrobiłam pranie. Idę teraz właśnie obiad nastawić, potem sobie tutaj na ogródku poplewię między tymi kwiatami. Ostatnio było koszone, więc muszę sobie tu jeszcze pod nimi wyplewić, pod tymi trawami. Tam z tamtej strony tak samo. A teraz idę robić, moi drodzy, najpierw obiadek.
A teraz, moi drodzy, czas na loda. Jest naprawdę ciepło, także ochłodźcie trochę. Ostatnio kupiłam właśnie takie Marletto w czekoladzie, dość grube te lody są właśnie i powiem Wam, że nawet bardzo dobre. Także zjemy sobie teraz wszyscy właśnie lody.
Kochani, odzywam się dopiero do Was teraz. No, jednak mnie trochę pochłonęło na podwórku praca, plewienie. Teraz właśnie przed chwilą obcięłam Damiana, bo już miał tak długie włosy, że już trzeba było je obciąć, okąpał się. Zrobiłam właśnie kolację, no i stwierdziłam, że już zakończę tego vloga, w sumie, żeby nie był za długi, a nie będę go już ciągła, wiecie, z kolejnym dniem, żeby nie było z 3 dni, z 2 dni będzie. Więc kochani, ja już się z Wami żegnam. Jak Wam się podobało, to dajcie kciuka w górę. Oczywiście pamiętajcie nadal o subskrypcji kanału. My widzimy się w następnym vlogu. Oczywiście zostawcie też jakiś ślad po sobie pod filmem. Będzie mi bardzo miło, że byliście, że widzieliście, że oglądaliście. Kochani, pozdrawiam Was. No i co, ja uciekam, idę jeść kolację, stroić, jeść i może potem do łóżeczka coś obejrzeć. Zobaczymy, ale nie wiem, czy jeszcze nie będę właśnie męża obcinać, więc no widzicie, tak to jest, że chyba nie za bardzo coś się teraz obejrzy, bo muszę jeszcze poczekać, jak przyjdzie i chyba go też będę obcinać tak jak Damiana, więc maszynka jest tutaj zostawiona, więc moi drodzy, uciekam. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego vloga.